Cześć widzowie! Wszyscy raczej co do zasady zgadzamy się ze stwierdzeniem, że ósmy sezon Gry o tron, delikatnie mówiąc, nie był najlepszy. W swojej recenzji na kanale dałem już upust swoim emocjom, które kłębiły się we mnie po obejrzeniu tego <laughs> Dzieła, ale to nie znaczy, że zamierzam przestać paswić się nad scenarzystami za ich lenistwo i brak poszanowania godności widzów. Wobec tego dzisiaj przedstawię wam cztery zakończenia indywidualnych wątków postaci, które nie miały absolutnie żadnego sensu. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę oraz przyciska subskrybuj. Zaczynamy! Elaria Sand była nieślubną partnerką księcia Dorn, Oberyna Martela i wraz z nim przybyła do królewskiej przystani na ślub Joffreya I Baratheona i Margery Tyrell. Po śmierci Oberyna namawiała jego brata Dorana do wypowiedzenia wojny Lannisterom, ten jednak nie przystał na to, bojąc się gniewu Tywina. W związku z takim obrotem spraw, Elaria wraz ze swoimi córkami doprowadziła do zamachu stanu, zabijając Dorana i jego gwardię oraz jego syna księcia Tristeina. Nie oszczędziła też przebywającej na dornijskim dworze Myrceli Baratheon. Po przejęciu władzy w Dorn poprzysięgła wierność królowej Denery Targaryen, lecz po ataku Jurona Greyjoya na dornijską flotę została odesłana do lanisterskiej niewoli wraz ze swoją najstarszą córką Tajen. Cersei zaaplikowała Tajen tę samą truciznę, którą została otruta Myrsela i kazała Elari przyglądać się, jak jej najstarsza córka umiera w męczarniach na jej oczach. Wszystkie te wydarzenia miały miejsce między czwartym a siódmym sezonem. Co następnie się z nią stało? Wydawało się, że w ósmym sezonie wątek Elari zostanie jakoś podsumowany, jednak nic takiego nie ma miejsca. Scenarzyści najwyraźniej stwierdzili, że szkoda im czasu antenowego, by w ogóle wspomnieć o tej postaci, doprowadzając do absurdalnej sytuacji, w której Denerys była tak zajęta przejmowaniem władzy w Westeros, że zapomniała uwolnić jednej ze swoich najwierniejszych sojuszniczek. Od śmierci Denerys do ogłoszenia brana królem również mija sporo czasu, ale Elaria najwyraźniej cały czas pozostaje zamknięta w lochach, ponieważ nie bierze udziału w obradach lordów. A może po bitwie w ogóle wszyscy o niej zapomnieli i zdechła tam z głodu, służąc swoim szkieletem jako osobliwa ozdoba zamkowych podziemi na podobieństwo smoczych czaszek. Tego się jednak nigdy nie dowiemy. Jeszcze bardziej durne zakończenie dostaje Szary Robak. Dowódca nieskalanych i zaufany doradca Denerys w końcu udowodnił, że faktycznie nie ma jaj i ten przez pięć sezonów dumny, honorowy Eunuch na ostatnie 10 minut serialu wychodzi totalnie poza swój charakter i staje się bezpłciowym, zgadzającym się na wszystkie niehonorowe propozycje popychadłem. Po pierwsze zgodził się, by Tyrion, który został już skazany przez Denerys za zdradę, prosto z więzienia przeniósł się na stołek królewskiego namiestnika, ale przede wszystkim nie oponował, gdy Jon Snow, który od dawna już powinien wisieć za królobójstwo, został ponownie wcielony w szeregi nocnej straży, której ciągłe istnienie swoją drogą również nie ma sensu. Bo skoro unicestwiono nocnego króla i Westeros nie grozi już długa noc, to przed czym niby nocna straż ma bronić królestwa? Ale najbardziej absurdalne jest to, że na koniec szary robak decyduje się odpłynąć wraz z nieskalanymi na NAD, skąd pochodziła zamordowana przez sercję jego miłość życia, czyli Missandei. O ile rozumiem, że to takie romantyczne zamknięcie ich miłosnego wątku, o tyle sam pomysł jest najgorszy z możliwych. A dlaczego? A dlatego, że na nad znajdują się motyle, które roznoszą śmiertelną gorączkę, na którą odporni są tylko rdzenni mieszkańcy wyspy. Tak więc dla każdego, kto nie jest autochtonem, wizyta na tej wyspie kończy się śmiercią w męczarniach. Bardzo romantyczne zakończenie Szary Robaku. Poprowadziłeś wszystkich swoich ludzi na bezsensowną śmierć w konwulsjach. Gratulacje. Trzecią postacią, o której chcę dzisiaj pomówić, jest Quaiburn. Nekromanta, który przywrócił do życia Gregora Clegane'a i za czasów panowania królowej Cersei piastował urząd królewskiego namiestnika. To również on zmodernizował trebusze, które od tej pory były w stanie zabijać smoki oraz dowiedział się o rozlokowanym w podziemiach stolicy dzikim ogniu, dzięki czemu Cersei mogła wysadzić sept Baleora i za jednym zamachem pozbyć się swoich dwóch największych przeciwników, Tyrellów oraz wrubli. Jest to jedna z najbardziej niedocenianych wizerunkowo postaci w grze o tron, ponieważ zawsze pozostawał trochę w cieniu Cersei i za nią krok w krok góry, ale jego działania miały ogromny wpływ na fabułę serialu. W ósmym sezonie jednak postać ta zostaje całkowicie pominięta i nie ma już w sobie absolutnie nic z tego przebiegłego i sprytnego polityka oraz zafascynowanego czarną magią wyklętego maestera. Kwiber po prostu jest, istnieje, bezużyteczny. Jego rola sprowadza się do poinformowania Brona, że serce pragnie głów swoich braci oraz do nieudanych negocjacji z Tyrionem. Chociaż zaniedbanie tak prominentnej postaci samo w sobie jest karygodne, to jednak nic nie jest tak absurdalne, jak jego śmierć. Podczas oblężenia królewskiej przystani Gura, który do tej pory był całkowicie posłuszny Kwybernowi, na widok swojego brata pragnie walki i rzuca swoim mistrzem i wybawcom o ścianę tylko dlatego, że ten nakazał mu bronić królowej, a nie wdawać się w prywatne porachunki. Niespodziewane podniesienie ręki na Quyberna było tak całkowicie absurdalne, że zepsuło mi zapowiadane klegain Bowl, na które czekałem 5 odcinków. Bo było to po prostu głupie i niepotrzebne. Nie wątpię, że Gregor Clegane był człowiekiem krewkim i brutalnym, a postać Quyberna ciążyła scenariuszowi przez cały sezon, ale na bezpodstawne zamordowanie swojego wybawiciela niczym golem buntujący się bez powodu przeciwko swojemu panu mogli wpaść tylko scenarzyści gry o tron. Ostatnie na dziś absurdalne zwiększenie swojego wątku, a właściwie jego brak, dostaje Mira Reid. Dziewczyna, która na przestrzeni kilku sezonów przeprowadziła kalekiego Brana przez mur, pomogła mu odbyć szkolenie na trójoką wronę, a następnie przyprowadziła go z powrotem do Winterfell, nie zasłużyła zdaniem scenarzystów na nic więcej jak tylko jedno proste dziękuję od Brana i odejście w niepamięć. Mira w siódmym sezonie wraca do swoich ludzi z nad Wody, a w ósmym nic więcej już o Ridach nie słyszymy. Nie wspomnę już nawet, że ciężko mi uwierzyć, iż Ridowie, czyli jedni z najwierniejszych chorążych Starków, nie odpowiedzieli na wezwanie Winterfell. Wiem, że wiele północnych Rodów nie odpowiedziało, ale do Ridów to zupełnie nie pasuje. Mimo wszystko byłbym w stanie to zaakceptować, tylko dlaczego nie dowiedzieliśmy się, czy ridowie podzielili los Amberów i zginęli podczas przemarszu nocnego króla, czy może Strażnicę nad szarą wodą nocny król w jakiś sposób ominął. To nie są jacyś tam serwinowie, których poza największymi fanami gry o Tron zupełnie nikt nie kojarzy, ale ród, którego przedstawiciele towarzyszyli nam w serialu od trzeciego sezonu i których losem przejmowaliśmy się. Poza tym ponowne pojawienie się Reedów w centrum wydarzeń byłoby interesujące z jeszcze jednego powodu, a mianowicie takiego, że Howland Reed, czyli ojciec Miry, był ostatnią z żyjących postaci, które były pod wieżą radości i mógłby zaświadczyć, że zrodzony z lędźwili Jany Stark Egon Targaryen, nazywany następnie dla niepoznaki Johnem Snowem, ma prawa do żelaznego tronu. Gdyby oczywiście pisali to kompetentni scenarzyści, i ten fakt miał w ogóle jakiekolwiek znaczenie dla rozwiązania się historii. A jakie są najmniej lubiane przez Was zakończenia wątków postaci w grze o tron? Koniecznie podzielcie się tym ze mną w komentarzu. Dzięki za oglądanie, jeżeli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i udostępnieniu. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!